Czy dzieci w polskich szkołach i przedszkolach są skazane na stare kiełbasy, śmierdzące jedzenie, spleśniałe pierogi i robaki? Jakkolwiek odrealnione wydaje się to pytanie, tak też bardzo realna jawi się odpowiedź, że tak. Wskazuję na nią przykład z Grodziska Mazowieckiego, konkretnie gmina, i kilku szkół i przedszkoli pokazanych niedawno w materiale interwencyjnym Uwaga T V N, który do dzisiaj wzbudza szalone emocje i w mediach społecznościowych, i w mediach głównego nurtu, ale też na ulicach słychać komentarze w tej sprawie właściwie zewsząd. O co chodzi? Otóż okazuje się, że w kilku szkołach w tej gminie, publicznych szkołach, podaje się dzieciom posiłki, których jakość, jakość odbiega zasadniczo od najniższych standardów. I tu nie tylko chodzi o to, że te posiłki wyglądają kiepsko, że na sam widok nie chce się ich jeść. Tutaj trzeba by zdjęcia zobaczyć. Zapraszam do materiału, ale też na stronę krytyk kulinarny kropka p l, bo ja piszę o tym w najnowszym artykule. Ale także o tym, że w niektórych przypadkach te posiłki noszą ślady nieświeżości, obrzydliwości, ohydy. Rodzice w liczbie ponad tysiąca osób protestują i to, uwaga, protestują od września, mamy czerwiec następnego roku, przeciwko takiemu stanowi rzeczy. Starając się porozumieć z urzędnikami, którzy odpowiadają za to, co dzieci, ich dzieci, tych rodziców w szkołach, w szkołach, które są przez, te, przez ten urząd prowadzone, dostają do jedzenia na obiad. Dotyczy to również przedszkoli, więc bardzo małych dzieci. Rodzice mają zdjęcia. Rodzice oświadczają publicznie, pod nazwiskiem, z własną twarzą, że w niektórych przypadkach stwierdzali w tych posiłkach pleśń, że w niektórych przypadkach y, znajdowali tam owady, jakieś larwy czy glisty, jak tam jeden z, z, z panów powiedział. Obrzydliwe, skandaliczne. Jak można, ktoś zapyta. No właśnie, jak można? I tak do końca nie wiadomo, jak można, dlatego że okazuje się, że firma cateringowa, która zapewnia posiłki w tych przedszkolach i tych szkołach, została wyłoniona w jakichś takich nie do końca jasnych okolicznościach, a kryterium, które liczyło się najbardziej przy jej wyłonieniu, to było kryterium ceny. Kryterium ceny, magiczne kryterium ceny, które pokutuje u nas w Polsce właściwie przy każdym przetargu na wszystko. Tam, gdzie w grę wchodzą pieniądze urzędowe i środki publiczne, tam kryterium ceny jest najważniejsze, bo wszystko jest dobre, o ile jest tanie. A najlepsze, żeby jeszcze było gratis. To wtedy jest cena najbardziej uczciwa. Parafrazując tutaj jednego z y, bohaterów głównego nurtu medialnego. Otóż, moi drodzy, kryterium ceny w przypadku posiłków dla dzieci, w tym konkretnym przypadku tutaj z Grodziska, oznacza, że taki obiadek dziecięcy kosztuje osiem złotych. No za osiem złotych, pomyślmy sobie chwilę, no co możemy ugotować za osiem złotych w domu? Yy, niewiele. A za osiem złotych firma cateringowa, która musi nie tylko zakupić surowce, ale też zapłacić kucharkom, zapłacić za transport, ponieść koszty stałe, zusy, podatki, koszty lokalowe, przecież gdzieś to trzeba ugotować. No za osiem złotych za porcję niewiele. To może tłumaczyć, dlaczego te porcje są takie małe, bo jak patrzymy na wielkość porcji, dosłownie taki kawałeczek mięsa, odrobina ziemniaków, jakiś kleks sosu albo surówki, no to rzeczywiście jest niewiele i rodzice mówią sami, że dzieci, które jedzą to, bo część dzieci to je, no bo co ma zrobić? Przychodzą do domu głodne i właściwie problem się pojawił głównie w związku z tym, że porcje były małe, bo dzieci się na początku skarżyły, że są po prostu głodne, wracały do, do domów ze szkoły czy z przedszkola i chciały jeść. Więc rodzice pytają, no jak to możliwe, skoro jest wyżywienie, w przedszkolach jest to pełne wyżywienie, tam bodaj za trzynaście chyba złotych za cały dzień. W szkole jest ten obiad, no ale mimo wszystko dzieci powinny przyjść do szkoły, do domu, ze szkoły, no nie głodne, że od razu chcą coś jeść. I właśnie stąd się ten cały y, problem y, upublicznił, stąd się on pojawił, stąd wyszedł na jaw. Bo rodzice początkowo myśleli sobie, że coś jest nie w porządku z porcjami. Zaczęto się tym interesować. Zaczęto ankiety do rodziców wystosowywać. Zaczęto w końcu spotykać się z przedstawicielami lokalnych władz, a w końcu, gdy nic nie pomogło i cały czas te posiłki są takie, jakie były, czyli okropne, ohydne i naprawdę skandaliczne, jak się spojrzy na zdjęcia, to widać, no to wezwano telewizję. Telewizję wezwano, urzędnicy odmówili komentarzy, nie chcieli się spotykać, szkoły się pozamykały, dyrekcje szkół wzywały policję, bo dziennikarze nachodzą dzieci, powoływano się na alert terrorystyczny, który obowiązuje tam teoretycznie przynajmniej jeszcze w, też może w szkołach, żeby tylko nie wpuścić dziennikarzy, żeby nie pokazać, jak wygląda rzeczywiście ta kuchnia od kuchni. Dziennikarze mają swoje sposoby i to pokazali. A my to zobaczyliśmy jako widzowie, ale to, co jest tutaj najbardziej istotne, to jest ten problem. To jest problem, z jakim boryka się polska szkoła w odniesieniu do tego, co daje dzieciom do jedzenia. Z taką nonszalancją podchodzić do tego, czym karmi się najmłodsze pokolenie, to, które ma w przyszłości zapewnić nam emerytury, No to to jest szokująco skandaliczne. No jak można tak w ten sposób karmić kogokolwiek? Obrazy, te zdjęcia posiłków, które widać w materiałach, może przypominają jedzenie dla zwierząt, może dla kota, może coś, co już ktoś wcześniej zjadł i zostawił, oddał, zwrócił. No ale nie posiłek, wartościowy posiłek dla dziecka, absolutnie, mowy nie ma. A tak jest. Problem kryterium ceny, który w Polsce wciąż pokutuje w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy mamy potężny sukces gospodarczy. I ten problem wychodzi na jaw jeszcze groteskowo nawet w gminie, która jawi się najbogatszą gminą w Polsce. Przez problem właśnie tego kryterium ceny. Dzieci cierpią, muszą jeść te posiłki, dlatego że dyrekcje zabroniły rodzicom tych dzieci przynoszenia do szkoły czy do przedszkola własnych kanapek, własnych posiłków. Bo dochodziło do tego, że rodzice zaczęli te posiłki szkolne gdzieś tam wynosić, prze, przemycać, powiedzmy sobie tam do, do sanepidu i orientować się, czy tam rzeczywiście wszystko z nimi jest w porządku. Doszło do konfliktu między dyrekcjami a rodzicami. No i w, w ramach takiego chyba odwetu, trochę trzeba powiedzieć, źle pojętego zresztą, dyrekcje tych, tych szkół przedszkoli zabroniły dzieciom yy, przynoszenia do, do szkół kanapek, własnych kanapek, własnych yy, przekąsek i dzieci, jeśli chcą coś zjeść, powiedzmy w przedszkolu siedzące osiem godzin, no to są skazane na to jedzenie w tej firmie cateringowej, która tak kiepsko yy, swoje zadanie wypełnia. Zatem cóż można zrobić? No, no bo coś <laughs> chyba trzeba zrobić. No nie wiem, no na pewno coś trzeba zrobić na, na szczeblu no wyższym niż tylko gmina czy samorząd. Zresztą dziennikarze poszli rzeczywiście do minister edukacji, naświetlili sprawę i minister edukacji stwierdziła, że sprawie się przyjrzy. Natomiast tutaj przyjrzenie się sprawie to niewiele da, dlatego że to kryterium ceny obowiązuje w dalszym ciągu i co z tego, że ktoś się przyjrzy sprawie. Trzeba zmienić w ogóle prawo, jeżeli chodzi o przetargi, konkretnie jeżeli chodzi o tutaj kwestię przetargów na jedzenie w szkołach. I to kryterium jakościowe musi mieć tutaj jakieś odzwierciedlenie, jakieś, no zasadnicze musi mieć odzwierciedlenie, jeśli to, ta jakość posiłków ma się zmienić. Póki co, to co rodzice mogą zrobić na, dzień, na dzisiaj, na teraz, to jest na pewno przede wszystkim zainteresować się sprawą, co ich dzieci jedzą w szkołach, co ich dzieci jedzą w przedszkolach, bo jeżeli w tak bogatej gminie, jaką jest Grodzisk Mazowiecki, najbogatsza w Polsce przecież, dochodzi do takich nieprawidłowości, to ja się aż boję myśleć, do jakich nieprawidłowości może dojść w tych biedniejszych gminach, w których, no, po prostu, do których na razie jeszcze dziennikarze uwagi nie dojechali. Dlatego też rodzice powinni baczniejszą uwagę zwrócić na to, co rzeczywiście ich dzieci jedzą i kontrolować. Mają do tego prawo. I to jest właściwie podstawowa sprawa, Podstawowy oręż, który na dzisiaj, na teraz, na już rodzice mają. Owszem, naciskać na, nie tyle na samorządowców, ile na, na przedstawicieli do, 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 do wyższych władz, aby prawo tak zmienić, żeby uniemożliwić wygrywanie przetargów wyłącznie poprzez niską cenę, bo niską ceną niedaleko się zajedzie, jeżeli chodzi o jakość, co pokazuje przykład właśnie z Grodziska. Zatem kontrolować, naciskać, działać. Działać w radach rodziców, sprawdzać, przyglądać się, żądać przejrzystości również umów z firmami cateringowymi. To jest to, co rodzice mogą zrobić już tu i teraz i co powinni zrobić. Czyli ten ruch oddolny powinien wymóc na władzach naszych tutaj zwierzchnich, wyższych, posłowie, senatorowie, aby sprawą zająć się kompleksowo. To zajmuje czas. Póki co tylko i wyłącznie baczne oko. Moi drodzy, na krytyk kulinarny kropka p l cały tekst na ten temat. Polecam go waszej uwadze, a my widzimy się w następnym odcinku.